Mano widzowie, na samym wstępie zostawcie lajka i subika, bo losuję bilion. Jak dobijecie 100 lajków, to będzie Deli z Majstara, no i zapraszam do oglądania. A więc tak, lecimy do pierwszej osoby tutaj. O, jest jakiś chłop. Może zginie? Nie. Testujemy mieczyk 48. Czy bombi bardzo mocno? Tutaj tak nie ma ludzi. Lecimy sobie do drugiego. Też nie ma. Bym sobie siłkę wypił. Jak widzicie, mam miecz 48, cały set 46. Myślę, że spoko, nie? No spoko. Na start. O! Totem. Dobra. Tego bym chciał zabić, no ale on kobłęby tylko stawia. O, tutaj jest ktoś. Czy zginie? Prawie zginął, ostatni hit. Prawie było. Dostanie bombę. I ucieka, no. Zabiłem kolejnego, a to Hesti, no ale zawsze coś. Spukował się! Nie. No po co mnie ten chłop bije? Jeszcze koks, prawie mieliśmy fraga. Teraz ma dojazd ten chłop. Do końca będę go bił. No ja mu nic nie biję, jakbyście widzieli, nie? Zabiłem! Łatwo! Jakiegoś bambika, no ale liczy się kill. Co on kombinuje? Dobra. Co miał? No 38 skromne, no ale... Dobra, ucieknę. Banie ubrał. Prawie zginął! Uciekamy sobie. A ty co kombinujesz, kolego? Prawie zginął. Czy on zginie? No nie, no stakował mi hity. No prawie oddał. Prawie oddał, prawie, widzowie. O, tu co ktoś jest. Nie, no nie wierzę w to. No <laughs> nie. Widzowie, prawie kill był. Ja jestem takie skupienie. O. Zabiłem! Łatwo. <laughs> Chociaż Hesti, ale zawsze.
Zawsze coś, widzowie. No prawie, prawie. Zielony ginie jakiś. To będę ich po plecach bił. No prawie zginął, widzowie, tak mało brakowało. Sorki, że nic nie gadam, no ale ja się próbuję skupić. Więc jak chcecie daily z Minestara, to zostawcie tutaj tak 100 lajków. Jak coś, to 1 bilion będę miał, już mam 1 bilion, więc te losowanie będzie. Dobra. Szukajmy tutaj. Tutaj nikogo nie ma. Prawie ten oddał. O, tego byśmy zabili. Jezu, zamiast on wskoczyć w tą pajęczynę, to ja wskoczyłem, widzowie. Tutaj bym kogoś szukał, o tego na przykład. Tylko on ucieka. No co ty, kolego, robisz? On ma ten, jest tyle. No prawie zginął. Oddaj pokornie, a nie mi sobie Ten mnie będzie bił. Ten może odda? Malaga! No uciekł, prawie zginął. Prawie, było malutko.